To prawdopodobnie jeden z najbardziej wytrzymałych smartfonów dostępnych na rynku. Rozpakujmy go. Plastikowe etui, narzędzie do wyciągania SIM, no i dokumentacja. Jest i sam telefon, ale zaraz, tutaj jest logo Motorola, a to miał być ThinkPhone. Ładowarka, no i bardzo dobrze, takie rzeczy lubimy. 68 watów, przewód USB-C. Tak to się prezentuje. Tylny panel wykonany jest z włókna aramidowego, a ramka z aluminium lotniczego. Chyba się włącza. Ekran pokryty szkłem Gorilla Glass Victus. Spełnia wymagania rygorystycznej normy militarnej, czyli przeszedł szereg naprawdę wymagających testów i dzięki temu można z tym telefonem robić tak i się po prostu nie przejmować. Jest to też jeden z najbezpieczniejszych smartfonów na rynku, bo jest zabezpieczony platformą ThinkShield. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Cena w komentarzu, a